Hejka, witam was w kolejnym odcinku rysunkowych historii. Wiecie, że to już jedenasta część? Nie zdawałam sobie nawet sprawy z tego, że ostatnio była taka ładna dziesiątka, ale cóż, najwyżej będziemy świętować dopiero pięćdziesiąty odcinek. W czwartek powiedziałam wam, że miałam do narysowania cztery postacie. Jedna była w poprzednim odcinku, kolejna jako mikołajkowy rysunek na Instagramie, a dwie pozostałe narysuję właśnie dzisiaj. Będą to Kosmita z animacji Dom i Wandelopa zwana Usterką z Ralfa Demolki. Jestem ciekawa, czy widzieliście te bajki. Jeśli nie, to koniecznie nadróbcie, bo ja je uwielbiam i oczywiście polecam. Ale co do dzisiejszej historii. Jak wiecie, albo i nie wiecie, Usterka żyje w grze. Kiedyś była jedną z głównych i najbardziej lubianych postaci, jaką można było wybrać w rozgrywce ścigających się samochodów. Po wielu perypetiach znowu stała się ulubienicą graczy. Och, to kosmita, który przybył na Ziemię i w naszej wersji jakimś sposobem dostał się do automatu gier. Spotyka tam Usterkę i zaprzyjaźnia się z nią. Dziewczynka proponuje mu wyścig. Miał być on tylko dla zabawy, ale gdy zobaczyła, jak stworek dobrze radzi sobie za kierownicą, zaproponowała mu, by stworzyli jedną drużynę. Minęło kilka dni, a Usterka była bardzo szczęśliwa, że znalazła sobie takiego kompana, bo mimo że od dłuższego czasu wygrywała każdy wyścig, to jednak zwycięstwo, którym mogła dzielić się z kimś innym, było jeszcze bardziej przyjemne. Tak też dziewczynka i kosmita stali się ulubioną parą, którą wybierali gracze do swoich rozgrywek. Rysunek gotowy. Jeśli Wam się spodobał, to pokażcie ten filmik osobom, które lubicie. Może to być Wasz kolega, koleżanka, brat, siostra, rodzice czy nawet dziadkowie. Tym bardziej, że święta to czas rodzinny, więc może im także się spodoba. Nie zapomnijcie także odpowiedzieć na pytanie w przypiętym komentarzu i obejrzeć kolejnego odcinka, który na kanale pojawi się już w czwartek. Do zobaczenia, cześć!